Bardzo serdecznie dziękuję każdej osobie, która zdecydowała się wesprzeć mnie na Patronite. Szczególnie mocno dziękuję Patrycji Raszewskiej, Krysi z kanału o książkach, Wiktorii Lacercie, Grzegorzowi Pałce, Mirkowi Burnejko, Wiktorii Tolarczyk, Jackowi Cielskiemu, Ernestowi Bednarczykowi, Patrykowi Zalewskiemu, Elaine Elaine, Pani Wące, Marcinowi Płucowi, Tomkowi K., Marii Greenland, Foce na Haju, Tajemniczemu Panu X i Hubertowi Koźmińczukowi. Dziękuję Wam wszystkim bardzo, pozdrawiam Was i trzymajcie się. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o kolejnej książce wybranej mi przez jednego z moich patronów, przez Mirka. Mirek, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. No, książka ciekawa dość. Wydaje mi się, że jeżeli w ogóle chodzi o jej omówienie, jakieś ustosunkowanie się moje do treści, to najciekawsza do tej pory, jeżeli chodzi o wybory patronów i też być może najtrudniejsza, bo wydaje mi się, że niełatwo będzie mi ubrać w słowa to, co myślę i to, co czuję. Co jest dla mnie czymś rzadkim i motywującym. Podoba mi się to uczucie. <laughs> Bohaterką dzisiejszego odcinka będzie książka Jakuba Żulczyka, mianowicie Czarne Słońce. Ja z twórczością Jakuba Żulczyka nie miałem do tej pory żadnej styczności, znaczy z twórczością literacką, bo widziałem serialową adaptację Ślepnąc od świateł jakoś niedługo po premierze i ona na mnie zrobiła duże wrażenie. Szczególnie rola Jana Frycza, która jest wybitna, szczególnie jak się ją porówna na przykład z, no nie wiem, jego rolą w wyjeździe integracyjnym, to jest ciekawa sprawa. No i widziałem też inny serial, przy którym, z tego co kojarzę, Jakub Żulczyk pracował, czyli Belfer, który mi się podobał. Znaczy to nie był jakiś mój zachwyt, ale wspominam go dosyć ciepło. Nigdy nie widziałem drugiego sezonu. No i dzisiaj Czarne Słońce i nie ukrywam, dostrzegam pewien schemat, jeżeli chodzi o wybory Mirka, bo dwa razy wybrał mi bardzo specyficzne dystopie. Teraz mamy Czarne Słońce, za pierwszym razem to był Wyborny Trup. Nie ukrywam, że jakoś tak, no taką lekką obawą wypełniła mnie jedna wiadomość od Mirka, którą mi napisał po tym, jak wybrał mi tę książkę. Bo napisał mi, kiedy już właśnie Czarne Słońce zostało klepnięte, wiadomość o treści: o panie, przepraszam z góry. Jest to ciekawy punkt startowy, jeżeli chodzi o czytanie jakiejkolwiek książki tak naprawdę. Natomiast po czasie trochę się nie dziwię. To jest bardzo dziwna książka. To jest bardzo kontrowersyjna książka. Ona ma naprawdę słabe oceny. Na Goodreads, jeżeli chodzi o średnią, to to jest 3,3 na 5. Na Lubimy Czytać to jest jakieś 6,7. Jeżeli chodzi o średnią, to to może nie jest tragedia, no bo nie wiem, 7 na 10 prawie, 3,5 w takiej skali szkolnej, no ale jednak, wiecie, dużo gorsze książki mają lepsze oceny.
Natomiast ponownie nie dziwi mnie takie oceny, bo też tę książkę jest raczej dużo łatwiej komuś odradzić niż polecić. I ja rozumiem osoby, które dały jedną gwiazdkę i rozumiem też osoby, które dały 5 gwiazdek. Trochę bardziej rozumiem te, które dały jedną gwiazdkę. To z czego taka ocena wynika, jest dla mnie dużo, dużo bardziej zrozumiała. Ale no ponownie jestem gdzieś po środku. Uważam, że zarówno jedni, jak i drudzy mają trochę racji. Natomiast gdybym miał stwierdzić, że to jest dobra książka, to nie wydaje mi się do końca, żeby to była dobra książka. Jest ciekawa, natomiast jeżeli chodzi o pewne założenia, to one dla mnie nie do końca działają. Natomiast do tego sobie oczywiście zaraz przejdziemy. Jak już powiedziałem, Czarne Słońce jest dystopią, mamy nieodległą przyszłość i bardzo brawurową wizję państwa polskiego, które stało się państwem, no cóż, faszystowskim. Na czele tegoż państwa stoi tak zwany ojciec premier, jego rząd składa się z księży, opozycja jest tępiona, Polska wyszła z Unii Europejskiej, w Bieszczadach w ogóle tworzy się obozy, wiadomo jakie obozy, dla uchodźców i w samym centrum tego całego syfu znajduje się nasz główny bohater, czyli tak zwany Gruz. Gruz jest no, neonaziolem po prostu. Jest przywódcą bojówki, który, wiecie, morduje głównie no, ludzi, którzy w jego mniemaniu są odmieńcami w jakimś stopniu. Więc na przykład jakieś mniejszości etniczne bądź też seksualne. I główny bohater dostaje zadanie, które polega na przetransportowaniu pewnej przesyłki. I fabularnie w dużym stopniu to jest powieść drogi. Dosyć, mam wrażenie, chaotycznie skonstruowana, jeżeli chodzi o narrację, bo mamy tutaj bardzo dużo skakania między tym, co dzieje się obecnie, a tym, co działo się w przeszłości. Mi to nie przeszkadzało, wydaje mi się, że ja w miarę dobrze orientowałem się, kiedy te skoki następują i co właśnie śledzimy. Tym niemniej rozumiem takie zarzuty, że momentami ta książka wydaje się konstrukcyjnie dosyć chaotyczna i być może nieskładna. Co wyróżnia tę książkę? Przede wszystkim? No, przede wszystkim wyróżnia ją ogromna wulgarność. Nawet nie brutalność, to też jest brutalna książka, ale ona jest przede wszystkim wulgarna. Wydaje mi się, że jeżeli ktoś z was grałby sobie, wiecie, w grę, gdzie, no nie wiem, pije jednego shota za każde przekleństwo, to 3 minuty i was nie ma. A gdyby, no, iść z tym dalej, to grając w tę grę myślę, że można by było upić do nieprzytomności średniej wielkości osiedle w Polsce. Liczba przekleństw, jakichś obscenicznych, odrzucających scen jest spora. I myślę, że jeżeli ktoś ma słabe nerwy, to nie jest książka dla niego, bo też trzeba sobie powiedzieć, że Gruz jest debilem po prostu, jest prostakiem strasznym. Jest, wiecie, facetem, który hajluje, który jest brutalny, jest nieokrzesany, jest niesamowicie agresywny, nie szanuje praktycznie nikogo. Nie jest to raczej bohater, którego polubimy.
No i myślę, że to jest jeden z tych elementów, który odrzuca masę czytelników, ta wulgarność. Jeżeli ktoś ma problem z przekleństwami w książkach, no to absolutnie to nie jest książka dla niego. Być może to jest w ogóle najbardziej wulgarna książka, jeżeli chodzi o moją literacką przygodę. Czy mi to przeszkadzało? Nie. Znaczy to jest pewien wybór autora i wydaje mi się, że w ramach tego, co postanowił zrobić, to zrobił dobrą robotę. No bo jak mówię, śledzimy trochę takiego przerysowanego dresa, neonaziola, przemocowca niezbyt inteligentnego, no trudno, żeby on się posługiwał jakąś piękną polszczyzną. Również środowisko, w którym się obraca, no cóż, pasuje do niego. Więc to jest wybór kontrowersyjny, żeby z kogoś takiego robić bohatera głównego. I to jest oczywiste, że wiele osób no, nie będzie chciało czytać takiej książki, gdzie główny bohater jest taki, gdzie słownictwo jest takie. Zrozumiała rzecz. Natomiast jeżeli ktoś to zaakceptuje, to wydaje mi się, że Jakub Żulczyk zrobił dobrą robotę. I już abstrahując od tych przekleństw, muszę powiedzieć, że podobał mi się styl. Znaczy uważam, że tę książkę się nie czyta się jej źle. Ja już 2 dni przeczytałem. I faktycznie czasami dialogi są takie, że one pasują do tego, co na przykład widziałem oglądając Ślepnąc przed świateł. Niektóre dialogi są trochę takie, jak na przykład u Daria. Znaczy wydaje mi się, że dość charakterystyczną rzeczą dla dialogów Żulczyka, oczywiście bazując na tej książce i na serialu, jest takie dopowiadanie pewnych rzeczy przez postacie. Jak na przykład widzieliście serial, to pewnie może kojarzycie tą scenę, gdzie Dario mówi, nie podoba mi się, niech idzie, niedługo może mieć kłopoty, już ma kłopoty. Już ma kłopoty. I tu mam wrażenie, z dialogami jest podobnie, że postacie bardzo często dopowiadają pewne rzeczy. Nie mówią tego w jednym zdaniu, tylko tak to się nawarstwia. Mi się to podoba. Znaczy podoba mi się ten sposób pisania dialogów. I w ogóle możemy powiedzieć, że początek tej książki trochę miałem wrażenie, że to pójdzie w inną stronę. Znaczy ja spodziewałem się po pierwszych, nie wiem, 50 stronach, że to będzie po prostu powieść, nie wiem, czy jest taki gatunek powieściowo, ale to będzie taki, wiecie, exploitation book. Jest taki gatunek filmowy jak exploitation movie. I to jest gatunek filmowy, jest taka nisza filmowa, której głównym celem jest zszokowanie czytelnika. Nie wiem, golizną, przemocą, jakimiś zboczeniami, jakimś takim szczególnie obrazowym okazaniem okrucieństwa. To jest trochę coś jak, no nie wiem, takim filmem, który wydaje mi się w miarę znany, albo przynajmniej z tytułu, jest I Spit on Your Grave. To jest film, gdzie główna bohaterka wjeżdża do domku w lesie i zostaje wykorzystana w wiadomy sposób przez grupę oprychów, po czym zaczyna się na nich bardzo brutalnie mścić. I ja trochę spodziewałem się, że o to w tej książce będzie chodzić. To jest taka książka, która ma po prostu zszokować wszystkich. I może tak miało być, natomiast wydaje mi się, że na pewnym etapie Jakub Żulczyk Wchodzi w taki moralizatorski ton, który trochę nie działa dla mnie. Natomiast do tego przejdziemy troszeczkę później, bo niewątpliwie dla wielu to będzie szokująca książka, jak już powiedziałem. Być może w ogóle dla wielu to będzie taka książka, którą zamkną po prostu, bo nie będą w stanie przebrnąć przez to, co się tutaj dzieje. Przez te opisy, no nie wiem, właśnie wykorzystań seksualnych, przemocy, tego, że główny bohater obraża w bardzo niewybredny sposób w zasadzie wszystkie grupy, w sensie, wiecie, narodowości, jak już mówię, jakiejś mniejszości. Jak mówię, dla wielu to będzie nie do przebrnięcia. Natomiast wydaje mi się, że jeden z moich głównych problemów, jeżeli chodzi o tę powieść, to jest to, że ta powieść pod kątem brutalności, no, nie zrobiła na mnie żadnego wrażenia. To znaczy nie było w tej książce chyba ani jednego momentu, który by mnie faktycznie jakoś zszokował, który faktycznie by mnie, nie wiem, zmroził krew w żyłach, który by mną wstrząsnął. I wydaje mi się, że głównie dlatego ja nie mam takiego podejścia, że tę książkę kocham albo jej nienawidzę. Wydaje mi się, że jeżeli kogoś ta książka zszokuje, to prędzej wpadnie do jednej z tych dwóch grup. Ona mnie nie zszokowała w ogóle. No jakby oczywiście to jest kwestia mnie i są takie sceny, które po prostu kogoś szokują. Ja chyba ani razu nie poczułem się jakoś bardzo nieswojo. Może jestem skrzywiony, bo nie próbuję teraz powiedzieć, że to nie jest książka, która szokuje. Po prostu mnie nie zszokowała. I ona była dla mnie taka dosyć nieinwazyjna. Ale ponownie mówię, że to jest kwestia mnie, to nie jest kwestia samej książki. Brutalność nie robi na mnie wrażenia. Nagromadzenie przekleństw i wyzwisk po pewnym czasie to no, stało się dla mnie normą w ramach tej powieści. Problem jest też taki, że no jako, że ja nie byłem związany z kimkolwiek w tej książce, ani z głównym bohaterem, ani z bohaterami pobocznymi, nie obchodziło mnie to, czy oni giną, czy oni cierpią, czy coś im się dzieje. Bardzo obojętnie podchodziłem do większości rzeczy, która się w tej książce działa. I w ogóle na pewnym etapie moje skojarzenie to były trochę, znaczy taka ogólna myśl, która mi przyszła do głowy, to jest to, że ta książka wydaje mi się w pewnym stopniu mocno komiksowa. Znaczy wydaje mi się, że ta książka nie byłaby złym komiksem. Bo jakbyście się cofnęli 30 mniej więcej lat do tyłu, do lat 90. w komiksie amerykańskim, to był taki okres, gdzie komiksy musiały być bardzo. Gdzie jak mieliście bohaterów, to każdy tam był po prostu wielkim bykiem, który miał dwunastopak, od którego tryskał testosteron, był przesilny, przepotężny, górował nad wszystkim i wszystko było takie bardzo przesadzone. I ta książka też jest straszliwie przesadzona, jest okrutnie przerysowana. Co widać po naszym bohaterze, który po prostu tam w wielu momentach masakruje wszystkich, nic złego mu się nie dzieje. I wydaje mi się, że ta książka w formie komiksu byłaby czymś lepszym, szczerze mówiąc. Bo jak mówię, wydaje mi się, że jako jakaś krytyka to ta książka nie działa. Przynajmniej dla mnie nie działa, przez to właśnie przerysowanie. To znaczy, to jest dla mnie tak niesamowicie absurdalna wizja tej przyszłości. Oczywiście ja zakładam, oczywiście ona jest w pewien sposób, wiecie, takim wyolbrzymieniem pewnych nastrojów społecznych obecnych.
w naszym kraju. Natomiast jest to tak ogromne wyolbrzymienie, że tę książkę ciężko jest mi po prostu brać na poważnie. Ciężko mi ją brać na poważnie jako krytykę czegoś, jakąś próbę ostrzeżenia czytelnika przed jakimś scenariuszem. Ta książka jest okrutnie niesubtelna, jest przegięta do granic absurdu i po prostu, gdybym miał powiedzieć, jaki jest mój główny problem z tą książką, to jest to taki problem, że ona jest za bardzo. Ona jest za bardzo przerysowana, za bardzo groteskowa, za bardzo odklejona od jakichś norm i przez to ja nie traktuję do końca poważnie tego, co widzę. Też w opisie tej książki jest taki fragment, prowokując do granic możliwości Żółczyk, Jezu, ja mówię Żółczyk cały czas, to jest Żulczyk, przepraszam bardzo. Żulczyk tak naprawdę oferuje głęboko humanistyczną opowieść o wielkiej duchowej przemianie. Absolutnie nie, moim zdaniem. To absolutnie nie jest historia o wielkiej duchowej przemianie. To jest historia o pewnej przemianie, ale ta przemiana ponownie pasuje do tego ogólnego przerysowania i przegięcia w innych departamentach. Są tutaj też takie dosyć leniwe zabiegi fabularne, mam wrażenie. Podam jeden może. Przyznam, że... Znaczy to jest spoiler pewnego rodzaju, ale no, mimo wszystko powiem to. Przyznam szczerze, że <laughs> ostatnim razem, kiedy ten wątek, gdzie bohater wydaje się być homofobem i tępi na przykład osoby homoseksualne i koniec końców sam się okazuje być gejem. Ostatnim razem ten wątek na mnie zrobił wrażenie chyba w American Beauty. Strasznie leniwy zabieg, mam wrażenie. Ja bym bardzo chciał, może jest taki jakiś wywiad, ja bym bardzo chciał posłuchać, nie wiem, godzinnego wywiadu z autorem, który mówi, co miał na myśli, pisząc tę książkę. Bo pierwsza myśl, którą ja miałem w głowie, to jest to, że Jakub Żulczyk chciał zdenerwować pewne osoby po prostu tą wizją. Aczkolwiek, to też muszę powiedzieć, są w tej książce takie fragmenty i to są chyba w ogóle moim zdaniem najgorsze fragmenty w całej książce, gdzie Jakub Żulczyk łamie czwartą ścianę. Sam wprowadza siebie do tej książki i wydaje mi się, że w ogóle on jest postacią de facto. On siedzi w głowie głównego bohatera, ale są takie dwa fragmenty, w których on po prostu tłumaczy pewne rzeczy. I w pewnym momencie mówi coś w stylu, że pewnie zastanawiasz się, czytelniku, dlaczego bohater jest kimś takim jak gruz właśnie. I potem mówi, że no, ja muszę z nim żyć w głowie. Nie mam pojęcia, dlaczego te fragmenty zostały umieszczone. Uważam, że jeżeli ta książka miała potencjał być w jakimś stopniu jednoznaczną, te fragmenty są kompletnie niepotrzebne i tanie. Nie rozumiem tego zabiegu, nie wiem, po co mamy to łamanie czwartej ściany. Czy jest to wizja straszna? Jak najbardziej. Natomiast, jak już powiedziałem, wydaje mi się, że ona na przykład w komiksie albo jako jakaś animacja działałaby po prostu lepiej. Gdyby była bardziej esencjonalna, bo ta książka ma 500 stron i wydaje mi się, że nie powinna mieć aż tylu stron. Wydaje mi się, że jest trochę za długa. I szczególnie środek tej książki troszkę mi się dłużył.
I też to nie jest jakaś bardzo dogłębna analiza tego, wiecie, państwa przyszłości. Jest to kilka takich elementów po prostu rzuconych w eter. Nie wchodzimy w jakieś detale, w jakąś głęboką analizę czegokolwiek. To wszystko odbywa się na takim właśnie bardzo ogólnym poziomie i bazuje na pewnym przerysowaniu i przegięciu. I dlatego, tak jak mówię, uważam, że jeżeli chodzi o pewne założenia autora, to to się udało, tylko mi po prostu nie pasują te założenia. Ja uważam, że one są chybione. Że ta książka nie działa jako historia typu exploitation, bo próbuje ewidentnie być czymś więcej, próbuje być czymś głębszym, ale uważam, że przez to przerysowanie i przesady to po prostu nie działa. I wiecie, wydaje mi się, że to nie jest taka książka, która, no nie wiem, wywoła jakąś dyskusję, bo jeżeli ktoś ma takie poglądy jak autor na temat, no nie wiem, pewnego podejścia do kościoła, do państwa, do no właśnie, nie wiem, mniejszości seksualnych, to może stwierdzić, że to jest taka właśnie przewrotna historia. Jeżeli ktoś ma przeciwne poglądy, to się zdenerwuje. Jeżeli ktoś, no powiedzmy, jest gdzieś po środku, to ja nie wiem, czy to będzie książka, która, no nie wiem, wpłynie na jego pogląd rzeczywistości. Wydaje mi się, że nie. Że to nie jest książka, która ma taką moc. Gdzieś trafiłem na takie zdanie, takie słowo, które uważam bardzo pasuje do tej książki, efekciarska. Ona jest bardzo efekciarska i to jest bardzo, bardzo prawdziwe stwierdzenie, uważam. I wiecie, też chciałbym zaznaczyć, że ja nie uważam, że przemoc czy jakaś wulgarność to nie może być skuteczne narzędzie, skuteczny sposób komentowania rzeczywistości. No, jedną z moich ulubionych książek, teraz już chyba mogę tak powiedzieć, jest Krwawy Południk McCarthy'ego. I to jest książka, która przemocą komentuje wiele rzeczy i robi to kapitalnie. Ta książka przemocą, moim zdaniem, nie komentuje kapitalnie niczego. I wydaje mi się, ponownie, ja nie znam autora, absolutnie. Ja widziałem z nim parę rozmów i nie chciałbym jakichś daleko idących wniosków wyciągnąć na podstawie tychże, ale wydaje mi się, że to, co kierowało, moja interpretacja, to, co kierowało autorem, kiedy pisał tę książkę, to jest po prostu złość. Wydaje mi się, że po prostu był zły na pewne rzeczy, które dostrzegał, no nie wiem, w społeczeństwie, jakieś nastroje i po prostu chciał tę złość przelać na karty powieściowe. I jakby, jeżeli to chciał zrobić, w porządku. Tylko jak mówię, moim zdaniem to po prostu nie działa ani jako jakaś historia typu exploitation, ani jako jakiś interesujący komentarz na temat czegoś. Tego się nie czyta źle. Jak mówię, czytałem tę książkę w miarę szybko. Może gdyby mnie jakoś ta przemoc i ta wulgarność męczyła, to faktycznie mógłbym tę książkę czytać tygodniami, bo jak już powiedziałem, jest tego tutaj bardzo dużo. Natomiast jednego no, nie mogę odmówić Żulczykowi, to znaczy to jest definitywnie bardzo odważna książka i myślę, że autor ma jaja coś takiego pisać, wydawać. I wiecie, jeżeli mówimy, bo myślę, że ta książka mimo wszystko, już tak powoli zmierzając do konkluzji, bardziej mi się nie podobała niż podobała. To nie jest, wiecie, książka, którą bym ocenił jakoś na totalnie 0 na 10, ale ona była ciekawa, ale ani to nie była dla mnie dobra rozrywka, ani to nie było coś, co na mnie jakoś bardzo wpłynęło. Natomiast jest to książka, która mi się chyba bardziej nie podobała niż podobała, ale była dla mnie na tyle inna i ciekawa, że chyba coś kiedyś sprawdzę jeszcze autora. Dla mnie ona jest za bardzo przegięta, za bardzo groteskowa, za bardzo karykaturalna, za mało ludzka i prawdziwa. Jak mówię, wydaje mi się to być po prostu materiał na interesujący komiks, jakiś, no nie wiem, taki właśnie mroczny, brutalny, jakiś, nie wiem, Spawn, jakiś, wiecie, polski Punisher, coś w tym stylu. I niestety autor, mam wrażenie, że chciał zrobić tutaj trochę wszystko i przez to nie wyszło to jakoś bardzo dobrze, bo gdyby ta książka nie siliła się w niektórych momentach takie przerysowanie i próbowała być bardziej ludzka, no nie wiem, w jakimś sposób chociaż zahaczona o jakąś taką rzeczywistość, którą my znamy, to może jako jakiś taki bardzo ostry komentarz by to chociaż trochę działało. Gdyby skupić się bardziej na tej przemocy, to może dałoby się z tego zrobić właśnie ciekawą historię typu exploitation. Gdyby było tutaj więcej humoru, trochę humoru tutaj jest, ale gdyby było więcej humoru, to może jako taka krwawa, czarna komedia by to działało. A tutaj mamy i trochę tego, i trochę tego, i trochę tamtego i przez to no, na żadnym poziomie to nam nie działało. Aczkolwiek przyznam, że kilka razy się uśmiechnąłem, kiedy mieliśmy tutaj nawiązania do popkultury znanej nam, co jest bardzo prostym zabiegiem, żeby, wiecie, jakoś próbować zbliżyć czytelnika do tych realiów, bo wspomina się rzeczy, które my kojarzymy z naszej rzeczywistości, więc podświadomie czujemy, że to, co obserwujemy, nie jest aż tak odległe, więc mamy wspomniane na przykład Facebook, Twitter. Bardzo często główny bohater mówi, że grał w Quake'a, wspomniany jest Arnold w Conanie. I no, nie mogłem się nie uśmiechnąć, kiedy zobaczyłem nawiązanie do mojego ulubionego opowiadania, bo w pewnym momencie bohater <laughs> używa stwierdzenia nie mam ust, a muszę krzyczeć. To ciężko mi kłamać, uśmiechnąłem się wtedy szeroko, kiedy to zobaczyłem. Tak więc jak mówię, ciekawa książka, moim zdaniem raczej nieudana. Ten pomysł dla mnie nie działa, natomiast interesująca. Na pewno inna, na pewno oryginalna i myślę, że mimo wszystko kiedyś jeszcze coś Żulczyka przeczytam. Zakończenie też jest dosyć przegięte, ale pasujące, bym powiedział, do całej książki. No, także co? Także w tym filmie to by było na tyle. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam was gorąco i do następnego. Cześć.